Wiecie, co bardzo podoba mi się w takich miejscach jak to? Że nie ma w nich nikomu do niczego potrzebnych zakazów dotyczących picia alkoholu w miejscu publicznym. Bawaria, bo o tym dzisiaj mowa, opowiem Wam o jej bardzo liberalnym podejściu do picia alkoholu właśnie. Zapraszam. Bawaria ma tak bardzo liberalne podejście do picia alkoholu, że właściwie nie ma tutaj z tym żadnego problemu. Jak widzicie, za mną znajduje się komisariat policji, a ja sam siedzę sobie z piwkiem na dworcu autobusowym. Żeby było jasno, łatwiej zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi, powiem Wam, że na Bawarii piwo nie jest w ogóle alkoholem. Piwo jest produktem wręcz niezbędnym do życia. I żeby było ciekawiej, mają wpisane to do własnej konstytucji. Tak, tak. Bawaria ma własną konstytucję. Oczywiście tą główną konstytucję jest główna niemiecka konstytucja i ona jest jakby taka przodująca. Jednakże każdy land, czyli tak jakby u nas województwo, ma własną konstytucję, która może regulować różne społeczne sprawy wewnątrz takiego właśnie landu. I jednym z takich właśnie zapisów w konstytucji jest właśnie to, iż piwo nie jest alkoholem. A żeby było ciekawiej, to powiem Wam, że rowerzysta jeżdżący tutaj może mieć we krwi aż 1,6 promila alkoholu we krwi. A zupełnie normalnie kierowca prowadzący samochód może wypić 3 piwka, dlatego że tutaj dopuszczalne stężenie kierowcy jest do 0,5 promila. I pewnie wielu z Was teraz powie, że no tak, to pewnie wszędzie leżą nawaleni, chodzą pijani codziennie, tu w ogóle to jest kraina rozpusty i alkoholizmu. No więc nie. Słuchajcie, muszę Was zaskoczyć. Do tego stopnia jest to ciekawe, że tutaj właściwie nigdzie nie spotyka się ludzi pijanych na ulicach, a przynajmniej bardzo rzadko. Nie ma tutaj izb wytrzeźwień, nikogo policja tutaj nie zgarnia. A żeby było jeszcze ciekawiej, powiem Wam, że piwo zupełnie legalnie mogą tutaj kupować i spożywać już szesnastolatkowie. No i teraz pewnie znowu powiecie, a no to pewnie młodzież pije, chleje i tak dalej, i tak dalej. No więc nie. Słuchajcie, tutaj 10 razy częściej młodzież sięga po energetyka niż po piwo. Można by się zastanowić dlaczego. No cóż, moim zdaniem Coś, co jest tak po prostu dozwolone, nie jest ciekawe. Nikogo to nie pociąga. Można też powiedzieć, że pewnie jest inna kultura picia. Może i tak, ale pamiętajmy, że tutaj w Niemczech jest tak duża różnorodność społeczna, tak duża ilość napływowych ludzi, że właściwie no nie wszyscy mają tą kulturę, ani pewnie większość z nich nawet nie zdążyłaby się jej nauczyć. Po prostu tutaj tak jest. Nie widuje się pijanych ludzi, więc też przybywający tutaj też zachowują się w sposób taki jak wszyscy. Jest tutaj naprawdę mnóstwo imprez, właściwie każdego weekendu coś się dzieje. Ludzie mają mnóstwo okazji do tego, żeby się napić i wręcz powiedziałbym sponiewierać. Jednakże muszę przyznać, że tego tutaj nie widać. Słuchajcie, oczywiście to, że Bawaria ma tak liberalne podejście do piwa, nie jest też dziełem przypadku. Tutaj niemal każde miasto, a nawet większa wieś ma swój lokalny browar. Bawaria jest, jeśli nie jednym z najwięcej produkujących na świecie, to na pewno w Europie producentów piwa. Pewnie każdy z Was znajdzie kogoś w rodzinie, kto kiedyś był na zbieraniu chmielu w Niemczech. I to najczęściej właśnie na Bawarii. Tutaj jadąc o tej porze roku pola chmielowe są tak duże i tak liczne, że zajęłyby pewnie ogromny obszar niejednego województwa u nas. Także nie jest to przypadek. Także widzicie, moim i domyślam się, że nie tylko moim zdaniem, te wszystkie dziwne zakazy działają dokładnie odwrotnie. Im bardziej komuś się czegoś zakazuje, tym bardziej ten ktoś chce to zrobić. A to, że tutaj alkohol i picie alkoholu, piwa i wszelkiego innego rodzaju alkoholu jest tak dostępne i tak łatwe i tak oczywiste, że właściwie nikogo to nie kręci. Dlatego nie ma tutaj pijaków. Najlepiej w naszym kraju, moim zdaniem, pokazał to Sławomir Mentzen w swoim jednym z shortów, w którym stoi z piwem w ogródku piwnym i mówi, że tutaj jest to legalne, a krok dalej już jest to nielegalne i można dostać wysoki mandat. Czy tak to powinno wyglądać? Czy naprawdę w naszym kraju nie da się normalnie funkcjonować i trzeba wprowadzać aż takie rygorystyczne zasady? No nie wiem.
Dajcie znać w komentarzach, czy taki sposób działania jak na Bawarii to jest ok i czy uważacie, że to jest w porządku, czy może lepszy jest układ tak jak u nas, że wszystkiego się zabrania. Jeśli film Wam się podobał, zostawcie łapkę i napiszcie komentarz. Pozdrawiam serdecznie. Słuchajcie, sytuacja ta z tym alkoholem jest tak już niezwykła i dziwna dla nas, że często moi znajomi przyjeżdżający tutaj do mnie bardzo lubią sobie robić zdjęcia właśnie w tym miejscu pod komisariatem lub na tle wozu policyjnego właśnie z piwkiem, także <laughs> niezła atrakcja i daje adrenalinę. <laughs>